Cześć, siemanko was wszystkim w kolejnym odcinku z Football Managera. Ko- Wita nas konferencja prasowa przed meczem z Rakowem Częstochowa. Rozpoczynamy. Jordi Sanchez w świetnym stylu zaczął swoją przygodę w nowym klubie, zdobywając ogólną liczbę bramek pięć w swoich pierwszych sześciu występach. Jest w stanie zdobyć bramki w każdej lidze, w każdym kraju. Jestem tego pewien. Robert Lewandowski miałby w nim ogromnego konkurenta. O, do Lewandowskiego się odnieśliśmy. Czy Wrąbel? Bez komentarza. Odkąd Serafin Szota pojawił się w zespole, a nie było to przecież tak dawno, morale w zespole wydają się ulec poprawie. Ten zawodnik, czy unik? Dobrze. Papszun, posiadanie piłki jestem? Nie. Dobrze. <clears throat> No i jutro meczyk. Ciężki, ale myślę, że damy ra- radę. Tak, damy radę. No. Zebranie. O, jeszcze jakieś zebranie będzie, ale to pewnie po meczu. O Boże, Sypek, trenuj, trenuj, panie kolego. No i ciebie pochwalimy, ale też masz trenować bardziej, mocniej. A jakby tak. Modyfikuj, nie, poproś i zwiększenie płacowego y, o budżet transferowy i o rozbudowę, nie, y, rozbudowa, no, rozbudowa siatki, pyk. Zobaczymy, czy się zgodzą. Może być ciężko. Legia wygrywa z Górnikiem, Wisła wygrywa z Piastem. No, takie Legia to tak, ale Wisła to jest takie zaskoczenie, że Górnik przedostatni, Miedź Legnica dwa punkty, Stal pięć, Warta pięć, Jagiellonia, no takie ściśnięta jeszcze jest ta liga. No, miejmy nadzieję, że nie spadniemy. Takie utrzymanie w ósemce to by było dobre. A co będzie? To zobaczymy. Tu będzie losowanie, jak przejdziemy.
Puchar Polski. Chełm. Chełm. Później Stal Mielec po Chełmie. No, ciężko nie wygląda. Ale no, zobaczymy. No, dzisiaj mecz z Rakowem. Miejmy nadzieję wygrany. Byle do przodu punktami. No, Cracovia Pogoń. Gra też tego samego dnia co my. Widzew wygrywa. O, proszę, piąte miejsce jak na tylko bramkarza. No to nawet ładnie. O, Widzew wygrywa. O, siedem meczy, zero porażek. Ładnie. Ładnie, ładnie. Smoliński, Wrąbel, Kreuzriegler. O Jezus, ciebie brakuje. No. Ostrożna, nie, standardowa, pozytywna. Derpiłowski strzałek. Dobra, lecimy tak. W końcu musi nam siąść to. No, lecimy. Wszyscy spodziewają się naszej przegranej. Pokażmy, że się mylą. Dawajcie. Pierwszy strzał, ale nie celny. Już dziesiąta minuta. O, Szota. Oho. Gudjohnsen. Ivi Lopez. Ivi, Ivi. Ale taki strzał to nie zaskoczy Rabasa. No, takie niecelne strzały coś mamy. Szota. Szota do Jordiego. Terpiłowski stracił. Stępiński. Smoliński, Terpiłowski. Tudor i czyżby Tudor faulował Jordiego Sancheza? Wydaje mi się, że tak. Poczekajmy na V A R. Karny. No, Jordi. Jordi, Jordi Sanchez. La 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 la. Jordi, Jordi Sanchez. La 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 la. Dobrze. Wygrywamy. No, panie sędzio, może już pan skończyć. Tak, jeden zero. Łangowski. Oj, dobrze. Nunes, Stępiński, Łangowski, Szechu. Szechu do Terpiłowskiego i dwa zero.
No. Co robi tylko zmiana mentalności na pozytywną, a nie ostrożną. Ładnie. I dwa zero. O, na czwarte miejsce awansowaliśmy. Proszę, proszę. Tudor. Ivi Lopez. Strzałek. Nie, Ivi. Ale spokojnie Stępiński. Fabio Smoliński. Strzałek. Aj, mogłeś się zabrać po linii. Nunes, Ivi Lopez. Długosz. Dośrodkowanie Stępiński wybija. I znowu Długosz. Ivi. Ale to był błąd. Gdzie ty, Ravas, polazłeś na te grzyby? Co on zrobił? No patrzcie Ravasa. To jest dośrodkowanie i ja nie wiem, co on zrobił. Oj, Ravas. Ojej, oj. Byle nie stracić na dwa dwa do przerwy, no. Panowie. O tym mówiłem! Ten bramkarz to jest tak, potrafi bronić, a nieraz robi takie kiksy. Tak się zapowiadało dobrze. No, wczoraj w meczu z reprezentacji Polski z Mołdawią też się zapowiadała pierwsza połowa dobrze, a przegrali. Tak to można się, nie wiem. Boże, co za panowie. Kuźwa, Ravas, dwa takie błędy. Dobra, pauza i zmieniamy. Terpiłowski, Bartłomiej Pawłowski, Sypek, zejdzie za strzałka. Coś tu, no obrona jest chujowa, ale nie mam kogo. Ravas sześćdziesiąt, no właśnie. Łęgowski weźmie Hanousek i Smoliński. To są trzy. I tak, Smoliński wejdzie, Letniowski. Dobrze. No. O, właśnie. O tym mówiłem. Jedną zmianę sobie zostawić na w kontuzję. Aj, aj, aj. Lederman. Nowak. Gryszkiewicz, Lederman, Nowak, Gryszkiewicz, Lederman, Bergen. Dobrze. Ravas, kurde, weź ta. Zachęć to.
Tudor. Lederman. Tudor. Lederman. Gryszkiewicz. Lederman. Dobrze. Prosto w ręce Ravasa. Masz piłkę? No właśnie, już myślałem, że... Ale co oni, czemu oni takie długie piły? Włoski czas. Aj, nie trafił Jordi Sanchez w takiej sytuacji. Ojej. Żeby to się nie zemściło. Czasem. osiemdziesiąta minuta. Tudor. No i trzy dwa przegrywamy. Proszę, a wygrywaliśmy dwa zero. O Boże, nie. Weź no ofensywne. Co będzie, to będzie. No. Niestety. Coraz bardziej źle to wygląda. Ojej. Ojej, oj. Aż nie chce mi się iść na konferencję. Niech se pójdzie asystent. Bo jestem wściekły na nich. Szybki zapis. Ale jak można tak sfrajerzyć jak wczoraj reprezentacja Polska? To tu też tak sfrajerzyliśmy. Ja nie rozumiem. Boże. Jeszcze. Wygrany mecz przegrać. Ja nie rozumiem. Zamiast grać normalnie, leciutko, to Ravas na grzyby poszedł dwa razy. Aj. No i co? Kogo ja sobie mam wstawić? Ja nie wiem. Ha, a tą bramkę. Ravasa by się przydało odpuścić na te chociaż dwa mecze, bo już mnie wdenerwował. Ale no kurde, nie mamy kogo, no taktyka. Ravas zejdziesz, Wrąbel, kontuzja. A chodź, to coś ci pokażę. Jurczuk. Chodź. Coś zrobisz sobie. Pyk. No. I teraz tak, Szechu, to dajmy Hanouszka. Pyk. No i Ravas, sobie wejdziesz na ławkę. Jeszcze ten jest zawieszony, to zagrajmy Pawłowskim.
Zieliński tu, Żyro. No, ci muszą grać. Cyganik może jeszcze. Kun do Smolińskiego. No i Łangowski strzałem za Cyganik, za Hansena. E, Fabio Nunes, no Cyganik, so. Terpiłowski wszedł. Nie, to Sypek zacznie i Pawłowski. Tak zagramy. To jest Puchar Polski, niech se grają. Skończ dwa dni. No, miejmy nadzieję, że dostaniemy tą kasę, co poprosiłem. A poprosiłem czy nie? Miałem takie plany, żeby... A nie, nie poprosiłem. Miałem plany poprosić o zwiększenie. Ale to nie... Hmm. Rozbudowa bazy? Nie. A i ten... No to chyba poprosiłem. Rozbudowa bazy treningowej, żeby lepiej trenowali. Zobaczymy też. No i co? O Jezus. Baranie, powinniśmy rozbudować naszą system wyszukiwań dla młodych zawodników, tak aby nasi rywale nie wykorzystywali, wykradli nam najlepszych piłkarzy z regionu. Że siatka juniorów jest odpowiednia dla klubu takiego jak nasz, dlatego też postanowiliśmy. Powiedziałbym, że w tej kwestii nigdy nie będę do końca usatysfakcjonowany. Musimy stawić coraz nasi najwięksi rywale pozostawią nas daleko z nas. Nie, nie da się ukryć. Ale płacę zwiększył. Ładnie, dobrze. I budżet transferowy prawie na osiemset tysięcy. No dobrze, dobrze, dobrze. I teraz jeszcze byśmy może... Nie, dobra. Mamy tak. To może... Kurde, jest osiemset. Obowiązkowy budżet, gwarantowany budżet na nowy przyszły sezon to jest milion. Kurde, i teraz nie wiem, bo musimy mieć, ale coś, ale, ale próbuję. Kto nie próbuje? Oferta. Dam ci pie, dam ci sześć, siedemset, dam ci tak, bez żadnych tu wydziwienstw i dam ci jeszcze w ratach na trzy raty po też siedemset pięćdziesiąt.
Nie jest do zaakceptowania. To dam ci półtora miliona w ratach. Plus jeszcze za pięćdziesiąt rozegranych minut dodajmy mu dziewięć tysięcy, dajmy dychę. To jest dwa siedemset. I jeszcze dajmy, może po występach dwudziestu w reprezentacji dajmy dwa tysiące i minimalna premia za osiągnięcie ekstraklasa, premia po zwycięstwie, dajmy mu czterdzieści tysięcy. Budżet na obecny sezon dziewięćset, nie mam tyle, będzie problem. Gdzieś tu trzeba zmniejszyć, o tu. Albo tu zmniejszymy na pięćset. O. Dobra. I dycha. I tu dajmy jeszcze do trzech i zaoferuj. Macie trzy miliony oferowane za obrońcę. Nic nie będę zmieniał tak jak ty chcesz na Ravasa i innych. To jest pucharowe, to grają ci, co nie grają za bardzo w lidze. No proste. <clears throat> Kurde, no ten mecz boli trochę z Rakowem. Ale dobra, nie ma co. Spotkanie. Co tu jest? Buczkowski. Umiesz na... W ogóle ja bym go sprzedał. On tak. Weź no, proponuj klubom. sto siedemdziesiąt tysięcy proponuj klubom. Pyk. Sypek. Kurde, ten Sypek czterysta, nikt go nie chce. Niech se będzie. Ravas. Kreuzriegler. Ravas właśnie spadł. Ojejo, Sanchez wyszli, tak. Szechu. Szechu, ja będę cię chciał sprzedać chyba. Ale wyślemy. Litwinienko, weź no proszę cię, ile ty zarabiasz?
trzydzieści cztery tysiące rocznie, a ty nie grasz w ogóle. Weź status, wystaw na listę transferową. Pyk. I jeszcze teraz proponuj klubom dwadzieścia pięć tysięcy. Dajcie mi za niego. O, będzie bardzo dobrze. Pyk. <clears throat> Łukasz Pichta, pomocnik, niech se będzie. Zawadzki niech będzie. Dalej. Rawas też cię sprzedam, bym cię sprzedał. Money, money. A, rekrutacji nie chcę. O, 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 gdzie ty chcesz być? Ale on jest nowy, co on, co? Wyślij na kurs i Przybylski to nie. Dobra, dalej. Gołębie. Co, co, co? Koordynator do, do szpitalu szkoleniowego. Ale po co? I on chce do koordynator, tak? A to nie mamy koordynatora? Nie, no mamy. To co oni pieprzą? Weź zakończ spotkanie. Dalej. Co? No na pewno mam przecież koordynatora. Słabszy jest, ale w tym sezonie skrajnie zainteresowany. O ja pierdzielę, zgodzili się. Yy, tak, gwiazda pozwoli pyskać. Nie, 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 nie jako skocznia. Da podwyżkę. Miejsce w górnej połowie tabeli. Ojej, ojej, oj, a jakbym ci dał zwycięstwo w Ekstraklasie? Oho, coś jeszcze. Hmm. Dobra, to inaczej. Będzie wystawiać swój dane. Dobrze. I jeszcze poszuka, nie rozbuduje bazę, pozwoli potraktować jako odskocznię. I co? Jest, dobra. A, a chust tam z odskocznią.
cztery miliony, no i dobra. I teraz ty byś chciał tam zarabiać, to damy ci sześćdziesiąt cztery tysiące na pięć lat. O kurde. <clears throat> Chciałbyś dwieście zarabiać. Premia za występ tysiąc to nie i roczna podwyżka to nie. Dobra, tak, tak, tak. Dam ci, żebyś się na pewno zgodził. dwieście pięćdziesiąt. Jest, mamy go. Ale fajnie. Myślałem, że jeszcze nikogo nie sprowadzimy, a tu taki masurek. To tak, yy, będzie trzeba się na lato pozbyć Czorbadzińskiego. Yy, no i chyba tyle jak na razie. Czorbadziński, ale też będzie trzeba kupić kogoś do pomocy, bo Hanouska sprzeda się. Bo to trzydziestolatek. Dobrze, Mosur, kurde, ładnie. Jest, rozbudowiłem. Dobrze. Oj. Brąbel już powoli. Test wydajności, Smoliński, Kreuzriegler wraca ładnie. Ale będzie ładnie, bo Kreuzriegler wróci, Mosur przyjdzie. Jurczak, masz dwudziestkę ósemkę tam. Ty. Będziemy chcieli naprawdę powykupywać wszystkich, co... Ja nie lubię w tunelach rozmawiać. Będziemy chcieli wykupić wszystkich, co mamy wypożyczonych. Wszystkich będę chciał na przyszły sezon, bo oni się zgrają teraz. Dobrze będzie. A Zieliński nie wiem, co odwalił. Wójcik. Hanouszek odbiera Zieliński. Zieliński, macie pograć po ziemi. Ty długą piłę do nikogo. No teraz znowu piłka do przeciwnika. Pawłowski. Hansen nad bramką. dwudziesta minuta, siedem strzałów, jeden celny. No po prostu bajka.
Mroczek, Wójcik. Jeszcze przegrajmy to, to będą jaja. Myśliwiecki. Na jeden zero. O Jezus, no nie wierzę. Co to się dzieje? Idzie naprawdę tragicznie. Gorzej być nie może. No weź no, kurde, panowie. Weź no, bardzo ofensywny. Przecież gorzej już być nie może. No to dziesięć strzałów, dwa celne. Co oni odwalają? Nie jest... Boże. No i dwa zero. I będą jaja. Nie no, Jurczak. A bo jest zawieszony, to Pawłowski musi tu grać. Strzałek, wchodzisz. E, Zieliński jest tragedia dla mnie. Wejdzie Milosz i gramy. No kurde, zażądaj więcej, panowie. Jaja se robicie. Sypek. Pawłowski jeden jeden, ale żeby to jeden jeden było dopiero w pięćdziesiątej minucie, to jest mat-, masakra z nimi. No po prostu masakra. Dobra, Szwed. Dobra, piłeczka ładnie. Cyganiks. Hanausek. Do kogo jest Pawłowski, Sypek, Sypek, no nie wiem, co, nie wiem, nie wiem. No, aż mi słów, Pawłowski. Pawłowski podaje do bramkarza. I to jest Sypek, kurde, Letniowski i Smoliński za Hanouska, bo muszę coś zmienić, przecież karne i tak dalej, to to śmiech na sali będzie. Pośmiewisko. Jaka to była obrona, przepraszam bardzo. Że obrony nie było, że strzałek to Żyro jak się machnął.
Nie! No nie wierzę. Weźcie, kurwa, to, bo to jest tragedia. Jest źle. Gorzej być nie może. Trzy. Aj. <laughs> Trzy! Knap! Ja pierdzielę, no naprawdę, jest źle i gorzej chyba już nie będzie. Jezus. No dobra, tego Jurczoka włożyłem, myślałem, że będzie lepiej, ale no to nie oznacza, że nie możemy wygrać meczu. No kurwa, Chełmianka, trzecia liga. Wali ekstraklasowicza. Ja się nie pokazuję, to wstyd. O Jezus, ojeja, o matko, nie wierzę. Pawłowski, weźcie. Sypek, Terpiłowski, Kun, Smoliński, Hanousek musi być. Przecież Rawas wejdź, Jurczok. Miałeś być fajnie, ale lecisz na drugi zespół dalej. Aha, no. Dobra. Na dzisiaj to koniec. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Cześć.